Siemanko, siemanko, stary Kukson, to jest kolejny odcinku na tym kanale, a to jest pierwszy odcinek z nowej giereczki Turmoil. Zobaczymy, jak się przyjmie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Giereczka ogólnie polega na tym, że będziemy sobie tutaj przechodzić kampanię, później jak znajdę jakiegoś rywala do grania, to sobie z nim pogramy. No i co? Giereczka polega na tym, że mamy własną firmę wydobywającą ropę. Jest taki film 4, 3 są to nasze oponenty, czyli komputery. I z nimi rywalizujemy, kto zbierze najwięcej pieniędzy, z ropy, którą będziemy właśnie wydobywać poprzez ulepszanie, rozbudowanie i kupowanie nowych przedmiotów. Więc startujmy nową kampanię. Ja już wcześniej sobie grałem trochę w to, znaczy może nie dzisiaj, ale kiedyś grałem w to, więc trochę ogarnąłem. Dobra, wybierzemy sobie... Napiszcie w komentarzu, kogo byście chcieli, żebym wybrał, a wy myślę, że wybiorę sobie Joshua jako pierwszego. Witaj w moim pięknym miasteczku, przyszły baronie naftowy. Przemysł naftowy będzie tu kwitł. Bierzmy się do roboty, kliknij W sobie, a przedstawię Ci podstawy wydobycia ropy naftowej. Jakby było coś nie tak z dźwiękiem, to zaraz zatrzymy. Dobra. W sensie to zaraz zatrzymy. To daj napiszcie w komentarzu, żebym jak coś to ściszył albo coś. Witaj w swojej pierwszej operacji wydobycia ropy. Wystarczy postępować zgodnie z instrukcjami, a ropa będzie wypełniona błyskawicznie. Dobra, inaczej. Ja to wszystko wiem, więc jakbyście chcieli obejrzeć, jak wygląda samouczek albo cokolwiek z tym związane, to zapraszam na jakieś inne filmy, aczkolwiek możecie się wszystko dowiedzieć właśnie z moich filmów. Bo ja to wszystko wiem, więc nie muszę tego oglądać po raz kolejny. Dobra, teraz, bo ja wam będę w ogóle wszystko tłumaczył na początek. Tutaj właśnie mamy swoich przeciwników i mamy swoje pieniądze. I tymi pieniędzmi będziemy musieli właśnie albo ulepszać tutaj swoje różne pojazdy, albo dokupować różne rodzaje pojazdów, albo jakieś różne urządzenia, które będą nam przydatne do wydobycia ropy lub jakichś diamentów, albo coś w tym rodzaju. I za te pieniądze też będziemy kupować pola. Najlepsze pole, czyli takie, które będzie obok tych dobrych pól.
Teraz właśnie w tym momencie postawiłem te ludziki, które będą nam pokazywać, gdzie jest ropa. Oni tu mają te radary. I te radary będziemy mogli ulepszać, które są mocniejsze, szybsze, lepsze i tak dalej. I to mamy chyba miesiąc, nie, 31 marzec. O, właśnie w tym miejscu jest idealnie tu. Więc tak sobie postawimy, może ten znajdzie coś. I teraz będziemy celować, bo nie mamy jeszcze takiej bombki fajnej. Więc będziemy celować. O, trafienie idealnie. Dobra, teraz. O, fajna cena jest po prawej. Więc tutaj będziemy sobie zawozić. Kupimy sobie jeszcze jednego. I tak jeszcze sobie poszukamy, może idealnie trafimy. O, teraz tu jest lepsza cena, na lewusie jest lepsza cena, więc na lewusa pójdziemy i sprzedajemy w tym momencie ropę. Kupimy sobie jeszcze jednego kunia. Niech sprzedaje, nie sprzedaje chłopak. Dobra, tutaj sobie kupimy tak, żeby idealnie, jeszcze żeby nie tracić miejsca. Dobra, idealnie trafione. Już słabną ceny, słabną powoli ceny w obydwu tych, w obydwóch, można powiedzieć, fabrykach. Więc teraz będziemy sobie wrzucać do naszego pojemnika. O kurde, ostatni miesiąc. Ostatni miesiąc, a ja mam takie tragiczne te. Dobra, trzeba gdzieś sprzedawać. Rusz się, rusz. No to dobra, sprzedajemy. Nie, a co? Nie zdążymy wszystkiego sprzedać. A gówniane są pola. Strata 400. Beznadziejnie, bo to jest tylko miesiąc, kurczę. Dobra, jesteśmy na minus 490, ale na spokojnie, na spokojnie. Powoli do przodu, tak. Powoli do przodu. Sprawdzimy sobie, to jest pożyczka. Szerokość, timer, rozmiar. Zobaczymy, co będziemy mogli tu kupić. Szerokość. Tego na razie nie chcemy. U niego, o, aukcję terenu. Aukcję terenu musimy zaraz pójść, zrobić. Tu jeszcze nic nie możemy polepszać. Poza tamtymi, one są słabe na razie, więc nie są dobre. Ale patrzcie, teraz widzicie, tutaj są poziomy, które były na różnych, można to powiedzieć, terenach. Czyli tu na przykład 41, tu 45. Czyli stąd możemy widzieć, że tu będzie się kręcić coś dobrego. Takie 43, 39 to będą takie, myślę, że do tego momentu będą fajne rzeczy. I teraz wszyscy będą tutaj celować. Mogę się założyć, spójrzcie. Stawiam, widzicie? I tutaj są aukcje, które stawiamy. Ja postawię 5 koła. 5 koła, że tutaj o ten teren. Nikt nie wylicytował, bardzo fajnie wygraliśmy. Możliwe, że fajne pole, bo to nie jest przesądzone wcale. Więc dobra. Idziemy teraz na nasze pole. Od razu nie tracimy czasu, kupujemy 3 szukaczy. Przyspieszamy czas. Bierzemy sobie od razu konia. Tak na wszelki. Dobra, znaleźli mi. Więc już tutaj Bo ogólnie nie mam jeszcze odnogi, więc nie możemy... O, musimy jakoś fajnie znaleźć pole. Idealnie. Dobra. To sprzedajemy na razie tu. Kupimy jeszcze jednego konia. Albo dwa, dobra. No, trzy. Tutaj szukamy. Idealnie trafiliśmy w kolejne pole. Dobra, Jezus, jaki cel! Cały czas we wszystkie pola trafiliśmy. Dobra, idealnie. Dobra, zaraz będzie trzeba kupić kolejne. Kolejne to się przyda, bo słabo nam wykopuje z tych pól, jak możecie zauważyć po rurach. Bardzo słabo, no widzicie, taka idzie taka mała kreska tych czarnych, bo ta czarna to jest ropa. 30 czerwiec, dobra. Od razu trzeba montować tutaj. Od razu to trzeba montować swoje... Kupimy jeszcze jednego tego. Od razu trzeba montować. Dobra. Postawmy sobie tutaj nasz... O, tu jest kolejny. To spojrz, zrobimy tak. Nie stać nas, kurczę. Dobra, poczekamy sobie. Nie stać nas na zbudowanie rur, bo tu wszystko to kosztuje. Dobra, czekamy, czy czerwiec teraz jest już? Nie, kwiecień dopiero, Boże. Dobra, może sprzedawajcie, sprzedawajcie, bo potrzebujemy pieniędzy. Musicie sprzedawać. Kupimy ostatniego tego hopi klocka. Dobra, sprzedawajcie, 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 brawo, bardzo ładnie. Teraz jeszcze tu poszukamy sobie. I teraz tutaj tego jeszcze zbudujemy. Weźmiemy to, żeby on mógł tutaj nam ładnie, ładnie zbierać, idealnie. Dobra, i zbieraj nam, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Ostatni miesiąc, dobra. Ładnie, zbieraj, zbieraj, dobra. Jeszcze szybko sobie podbudujemy może. Albo nie, już lepiej nie, już lepiej nie. Niech zbiera, niech się wszystko sprzedaje ładnie, bo już nie ma co. Tutaj zbierajcie teraz. Wiecie, ile jest tych pól? Tych pól jest bardzo dużo, ale mamy na razie bardzo mało czasu i słabe ulepszenia, więc powoli, powoli będziemy ulepszać. Mamy 8 minut odcinka, odcinki będą tak 15-minutowe chciałbym. Piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli najlepiej odcinki.
Tu mamy skaner, czyli skaner to jest coś takiego, że uderza nam w pewny moment, w taką dziurkę uderza i możemy sprawdzić, gdzie jest oczywiście nasz, wiecie co nasza ropa, nie? Dobra, zrobimy sobie tak. Rozmiar, nie, rozmiaru na razie nie chcemy. Kupiłbym odnogę i wtedy będziemy mieli dwie odnogi do zrobienia, ale co za tym idzie, trzeba by było kupić szerokość. Więc myślę, że na razie szerokość będzie lepszą opcją, żeby... Tak, kupimy na razie szerokość. Sama szerokość, potem kupimy odnogę. Na razie mam tylko właśnie taką. Idziemy teraz do ratusza po aukcję terenu. Wiecie? Jedna z lepszych, bo mamy pomiędzy 41 a 45. Teraz myślę, tutaj będą słabe akcje będą. Bo tutaj widzicie spada, to też spada. Będą słabe. Możemy spróbować gdzieś na chybił trafi. Dobra, to postawię tu. O, tu postawimy, tu. Tu może być coś. Spróbujemy, to jest taki chybił trafi, bo tutaj będą same słabiutkie pola. Więc lecimy, 2000 z ropy jeszcze. Szybko stawiamy, nie tracimy czasu. Szukajcie, szukajcie. Znaleźli. Dobra. Stawiamy. Koń. Jeszcze jednego walniemy. I walniemy konia. Musimy tylko trafić teraz. Oj, nie trafiony. Dobra, Alfart. Dobra, teraz się zbierać. Zbierajcie, zbierajcie. Kupimy sobie jeszcze jednego specjalnie konia, żeby nam to zbierał. O. Teraz będzie szybciutko lecieć ropa. O, jak szybciutko, pięknie się sprzedaje wszystko. Ale postawię sobie to magazyn, bo słabe są ceny. Bardzo słabiutkie ceny są, wam powiem. Więc teraz sobie tutaj oszczędzimy pieniążki i pójdziemy sobie kolejną ropę. Kolejną ropę będzie szukać. Nie, nie trafiona. No dobra, trudno, przestrzeliłem leciutko. Już wszystko wydobyliśmy. Właśnie jak jest taka szara, to znaczy, że wszystko zostało wydobyte z tej ropy. Dobra. Tutaj sobie to... Oj, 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 kłopoty Najmana. Mamy zapełniony cały magazyn. I ceny nie są bardzo fajne. O, teraz leci tam górę, więc to mi się podoba, to mi się bardzo podoba. Tu teraz. Zobaczcie. O, to zrobimy. I tutaj postawimy sobie. O, i pięknie, trafiony od razu. Idziemy sobie szybko jeszcze kolejnych ludków robić, jakieś kolejne ropy. Niech tam zbierają się.
Oj, oj, oj! Ropa, jak za każdym razem jak ropa wylatuje, to tracimy przy tym pieniądze, więc nie można do tego dopuścić. No to jest bardzo wtedy niefajnie, wtedy tracimy pieniądze. Nie dość, że tracimy możliwość zarobienia pieniędzy, to jeszcze dostajemy minusowe pieniądze właśnie za wywalenie ropy w błoto, można powiedzieć. Więc dobra. Tak sobie poszukamy, myślę, że to jest dobry pomysł. Dobra, tu niech leci w górę, to to sprzedajemy powoli. Ale gigantyczna ropa, o kurde, dobra. No to niech zbiera, niech zbiera. Sprzedawajcie, sprzedawajcie szybko. Dobra, to już nic nie będziemy robić, bo nie zdążymy. Sprzedawajcie do końca, tyle znaczy, dobra, zysk 3400. To nie jest dobry zysk, wam powiem. Ale mamy najlepszy zysk z tego pola. To musi być jakieś średnie, mocno średnie pole. Ale tu się kolejne budynki budują. I teraz mamy tu farmę. Farma nam pozwala licznik, 4 licznik. Myślę, że to będą magazyny. A nie, a dobra. Ilość koni, bo nie można mieć, jest maksimum koni do zdobycia. Tutaj rozmiar, czyli że będą więcej zbierać, tak mi się chyba wydaje. A tu jest, że kupowanie dodatkowych koni. A nie, licznik. To jest chyba śledź ile masz koni, dzięki temu... Aha, dobra. To jest po prostu licznik. To jest niepotrzebne konkretnie. Skaner by się tu przydał, wam powiem. Bardzo by się przydał skaner. Głębokość na razie średnio. Prędkość. Myślę, że prędkość by się też przydała, żeby szybciej zarabiać. Ale co nam się przyda to jeszcze bardziej. Mamy jakiś raporcik. Zestawiam wszystkie dane z ostatniego roku dla twojego wykładu. Dobra, zarobki. Tu jest średnio nam potrzebne aktualnie. Mamy aukcję. Tu jeszcze mamy jeden jakieś ulepszenia posiadane. Musimy na pewno, teraz chciałbym odnogę zrobić. Odnoga się nam bardzo przyda. Idziemy na aukcję terenu. Myślę, że to będzie ostatnia aukcja, jaką dzisiaj przeprowadzimy. No, średnie to pole było. Aczkolwiek, tu myślę, że tu będzie gdzieś fajne pole. Więc tutaj, spróbujemy tutaj walnąć. No, 3000 na spokojnie. Za 3000 za pole myślę, że będzie jakiś fajny zysk. Pójdziemy sobie skopać. Mamy już 14 minut odcinka, więc to myślę, że tak 2 do 3 aukcji terenu i będzie kolejny odcinek. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ta seria nowa, jak wam się podoba giereczka. Dajcie łapki w górę i tym możecie mi pokazać, czy gra wam się podoba. Jeśli nie, no to nie. Ale mi tam bardzo się podoba ta giereczka, więc myślę, że będzie się dużo odcinków z niej zrobimy. Mam nadzieję, że jakaś fajna seria się z tego pojawi.
No, trochę głupio zrobiłem, bo od razu powiększyłem rury i teraz ropa będzie bardzo szybko wypływać, co nie jest dobrym pomysłem. O właśnie, o tym mówię. Więc trzeba tutaj szybko dużo koni kupić. Dobra. Konie są, to teraz możemy tutaj kolejną ropę zbierać. Nietrafiony niestety. Tutaj wejdzie. No, to musi gdzieś głęboko. Albo duży. No nie jest to zbyt duży, ale możliwe, że będzie fajny. Oj, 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 tam już słaba cena, już to nie. Idziemy na drugą stronę. Oj, coś tam mi tu spadło. Dobra. Dobra, dobra, szukamy. Tu już nic nie ma. Dobra, kładziemy kolejnych ziomków od radaru. Niech nam szukają, a my już sobie zejdziemy z ceny i zbudujemy sobie tutaj silo. I do silosa sobie będziemy pakować. To jeszcze się tego nie ulepszyło, to ulepszamy, żeby szybciej nam wydobyło tą ropę. No, no, panowie, znajdujemy. Ja potrzebuję ropy. Nie gadajcie, że takie gówniane pole. Boże święty. Ale gówniane pole. Tu już nic nie ma. Patrzcie na to, tu już nic nie ma. Nic nie ma, albo po prostu nie dochodzą. O Jezus, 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 ale beznadziejne. No, beznadzieja to pole, wam powiem. Bardzo beznadziejne to pole. Ale to jest nasza pierwsza kampania, później będziemy mogli robić inne fajne rzeczy. Zacznij niski cen, rzuć trochę gotówki, a cena nie zejdzie poniżej 84. To jest bardzo fajne, bo tutaj możemy u nich kupować za pieniądze, że w prawo albo po lewo będą lecieć fajne, ale to fajne bardzo, bardzo ceny. Co tu jeszcze takie fajnego jest? Tutaj właśnie też jest taki, można powiedzieć, powiem bar, tak będzie na to mówić, bar. Mogę zabrać 100% zniżki na te wysokie grzywny za wycieki, czyli to jest coś takiego, że jeśli wyleci ci ropa z naszego szybu naftowego, można tak powiedzieć, to wtedy dostajesz duże, duże, duże straty pieniężne, minusowe zyski. I dzięki temu on nam zniweluje te wszystkie zyski. Za tylko 400 monet myślę, że możemy to spróbować kupić, ale to resztę już dowiemy się wszystko w następnym odcinku. Pamiętajcie, zostawcie łapki w górę, tam na dole zostawcie subika z dzwoneczkiem też obowiązkowo. Wlatujcie na Instagrama, link macie w opisie, donaty też możecie wrzucać, oczywiście link w opisie. Do Twitcha, na Twitcha możecie wpadać. No, ogólnie sprawdźcie opis, tam macie wszystko, co przydatne. A ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie i siema.